Zdrowie pani Stasi, pani Stasiu, niech się pani nie chowa. Pani Stasiu, uśmiech tu. Pani Zosi i pana Czesia, 80. urodziny pani Zosi. Imieniny, chociaż dzisiaj ciepło taki, wczoraj było ciepło. 100 lat, 100 lat. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności świeci coraz jaśniej. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
Tam tu siedzisz gdzieś.
Nie, tu.